YouTube i TikTok to dobrze znane Ci platformy, ale czy wiesz, że możesz z ich pomocą zarabiać pieniądze? Pojawiło się dużo wątpliwości i dużo nowych informacji. TikTok wprowadził całkiem niedawno coś takiego, co nazywa się Creativity Program. No i jest to taki program, który wynagradza twórców takich jak ja czy Ty za to, że wrzucają oryginalne treści na TikToka. No to kurczę, skoro to takie proste, no to po prostu idziemy robić filmy, tak? To nie jest schemat zarób dużo i szybko. Jeżeli oczekujesz czegoś takiego, to niestety, ale obawiam się, że zostają Ci tylko loterie. Skup się na tym, żeby na początku tworzyć zajebiste treści. No i po prostu do roboty. Serio, na tych krótkich filmach, które możesz przesuwać kciukiem, da się zarabiać pieniądze. Świat wchodzi w erę krótkich treści, w których ludzka uwaga staje się coraz krótsza i coraz chętniej wybieramy krótkie treści, które dostarczają coraz więcej bodźców. Nagrałem dwadzieścia pięć świetnych filmów na TikToka i wrzucałem je dzień po dniu. I co się stało? Nic się nie stało, bo te filmy były świetne tylko i wyłącznie w moim mniemaniu. Jakie filmy tworzyć? Jak przygotować swój telefon, żeby już na samym starcie wszystkiego nie spieprzyć? O czym musisz pamiętać, żeby twoje filmy mogły zarabiać? Postaraj się zmienić swój sposób myślenia z bycia konsumentem na bycie producentem. Zamiast pochłaniać treści w internecie, zacznij je produkować i pokazywać innym ludziom. Kto jest bogatszy? Producent samochodu czy przeciętna osoba kupująca samochód? Odpowiedź jest oczywista i nie musisz jej udzielać, ale właśnie taki sposób myślenia trzeba obrać. Bądź producentem, a nie konsumentem. Proszę, potraktuj ten film jako całość. Zastosuj wszystko to, o czym będę tutaj mówił, bo jeżeli zastosujesz tylko połowę kroków albo jakąś ich część, to może to nie zadziałać tak, jak powinno i prawdopodobnie nie zadziała. I nie chodzi teraz o to, żeby tylko obejrzeć ten cały film i zostawić wszystko tak, jak było. Weź zeszyt i rób notatki. Jeżeli bym się zapytał, co mówiłem trzydzieści sekund temu, to już możesz tego nie pamiętać. Dlatego tak ważne jest, żeby sobie to wynotować i podejść do tego na poważnie. Samo obejrzenie filmu sprawi, że zapamiętasz może dwadzieścia procent. TikTok wprowadził całkiem niedawno coś takiego, co nazywa się Creativity Program. W maju weszło do Stanów, a potem w okolicach września do krajów Europy, Japonii i Korei. No i jest to taki program, który wynagradza twórców takich jak ja czy ty za to, że wrzucają oryginalne treści na TikToka. Ten program ma swoje warunki i tak dalej, ale nie będę tego wszystkiego omawiał, bo mówiłem o tym w poprzednim filmie, więc możesz sobie tam na spokojnie zajrzeć. A ten film jest aktualizacją do tego poprzedniego. Pojawiło się dużo wątpliwości i dużo nowych informacji, wątpliwości, które trzeba rozwiać i informacji, które muszę Wam przekazać, tak żebyście skutecznie mogli tworzyć te treści i zmierzać w kierunku tego, żeby na tych krótkich treściach faktycznie zacząć zarabiać. Na YouTube również możesz otrzymywać wynagrodzenie za wyświetlenia. No to kurczę, skoro to takie proste, no to po prostu idziemy robić filmy, tak? No nie do końca. Wcale nie jest to takie łatwe, ale spokojnie, jestem tutaj po to, żeby Ci to wytłumaczyć i pokazać i nakreślić, co musisz zrobić, żeby zrobić to dobrze i żeby tego nie spierdzielić. To nie jest schemat zarób dużo i szybko. Jeżeli oczekujesz czegoś takiego, to niestety, ale obawiam się, że zostają Ci tylko loterie. Teraz przechodzimy do sedna, żeby nakreślić trochę tło sytuacji. Creativity Program jest dostępny w Wielkiej Brytanii, Francji, Niemczech, Japonii, Korei i Stanach Zjednoczonych. Chyba żadnego kraju nie pominąłem. W każdym razie Nie ma go w Polsce. I teraz my jako twórcy, którzy mieszkamy w Polsce, no musimy sobie z tym poradzić. Korzystamy oczywiście z rozwiązania z V P N-em, które tłumaczyłem w poprzednim filmie. Tutaj też o tym wspomnę, ale jeżeli chcesz dokładnie wiedzieć, to możesz do niego zajrzeć. W ostatnim filmie powiedziałem, że najlepszym wyborem będą Stany Zjednoczone. I tak, pod względem wy-, pod względem zarobków faktycznie Stany są najlepsze. Ale pojawiła się jedna rzecz, o której sam nie wiedziałem, też się po drodze uczę, ale nagrywam ten film po to, żeby od razu przekazać Wam informację, bo żeby w Stanach Zjednoczonych wypłacić pieniądze z TikToka, musisz podać swój, e, numer identyfikacji podatkowej ze Stanów Zjednoczonych. A przecież w Stanach nie mieszkamy, więc nie jesteśmy w stanie tego zrobić. No to jak to rozwiązać? W krajach europejskich, czyli w Niemczech, Francji i Wielkiej Brytanii, nie ma takiego wymogu na TikToku. Tam po prostu podajesz swoje dane osobowe i nie musisz być obywatelem tamtego kraju, żeby móc te pieniądze wypłacić. Dlatego to, co teraz trzeba zrobić, to z pomocą V P N-a założyć sobie konto na Wielką Brytanię. A co jeśli ja zacząłem już tworzyć filmy do Stanów, bo tak powiedziałeś, że mam robić do Stanów i już mam wyświetlenia? Jeżeli masz już wyświetlenia, to bardzo dobrze i Ci mega gratuluję, bo w krótkim czasie zrobić duże zasięgi nie jest wcale łatwo. Jeżeli masz już dowód na to, że Twój content działa, no to teraz bierzesz ten content i kontynuujesz go tworzyć, ale po prostu na koncie stworzonym na Wielką Brytanię. Nie będzie dużej różnicy, bo jeżeli tworzyłeś filmy do Stanów po angielsku, to w Wielkiej Brytanii też będą działać, bo też są po angielsku. Zachowania ludzi na platformach takich jak TikTok i YouTube są z reguły dosyć podobne i nieważne, czy to Stany, czy Wielka Brytania, oni będą zachowywać się tak samo. Podobnie reagują na te same filmy, na TikToku niosą się te same trendy w różnych krajach, może trochę z opóźnieniem, ale wciąż te treści są podobne i widownia też jest podobna. To jest po prostu efekt globalizacji. A co jest jeszcze ciekawsze, jeżeli na brytyjskim koncie zaczniesz tworzyć filmy po angielsku i będą to dobre filmy, które zbierają wyświetlenia, to one i tak czy siak trafią do Stanów Zjednoczonych, bo są w języku angielskim. I powiedzmy sześćdziesiąt procent tej widowni to będzie Wielka Brytania i trzydzieści pięć procent Stany Zjednoczone. A to dla nas dobra informacja, bo w Stanach jest wyższy R P M, czyli wynagrodzenie za tysiąc wyświetleń. Teraz ponownie przedstawię Ci, co dokładnie musisz zrobić, żeby od samego startu tego nie spierdzielić. Formatujesz swój telefon, zerujesz go, czyścisz wszystkie dane. Po ponownym uruchomieniu ustawiasz lokalizację na Wielką Brytanię i język na angielski. A jeżeli Twój telefon wymaga podania danych osobowych, to są strony, na których możesz wygenerować te dane, tak żeby zgadzała się lokalizacja, imię, nazwisko i wszystkie inne jakieś daty urodzenia i po prostu je tam przepisujesz. Instalujesz V P N-a, najlepiej płatnego, żeby się nie rozłączał i żeby działał. Ja korzystam z NordVPN, mówiłem o tym w poprzednim filmie, tutaj też Wam go podlinkuję. Nie płacą mi za to, także spokojnie. Teraz wchodzisz na stronę proton kropka me i zakładasz sobie konto e-mail. Jak już masz zrobione konto e-mail, to włączasz tryb samolotowy w telefonie i nie wyłączasz go nigdy. Masz tylko połączone Wi-Fi i żadnych danych lokalizacyjnych, nic. I w tym momencie możesz już zainstalować TikToka na telefon i na to konto e-mail, które stworzyliśmy na proton kropka me, zakładasz sobie konto. I teraz na TikToku wyszukujesz wszystkie profile, które tworzą podobne treści do Twoich. Po co masz to robić? TikTok bardzo mocno bierze pod uwagę to, jakie treści Ty oglądasz, kiedy będzie decydował o tym, komu pokazać filmy, które wrzucisz. Już tłumaczę. Jeżeli oglądasz na swojej stronie na przykład same filmiki motywacyjne i zaczniesz tworzyć filmy i je wrzucać, to TikTok pokaże je ludziom, którzy też są zainteresowani motywacją. Więc jeżeli znalazłeś, znalazłaś już jakąś niszę, to w tym momencie trzeba znaleźć konkurentów i po prostu scrollować ich filmy, polubić, napisać komentarz, udostępnić ten film, zapisać na później. Rób tak przez trzydzieści minut na tych profilach i po prostu odłóż telefon. Czekasz dwadzieścia cztery godziny, na drugi dzień to samo, znowu scrollujesz. Teraz już Twój algorytm wie, że jesteś zainteresowany taką, a nie inną niszą. To się nazywa rozgrzewaniem kont na TikToku. Teraz, jeżeli wrzucisz jakiś film, to prawdopodobnie zostanie on wyświetlony ludziom o podobnych zainteresowaniach, co Twoje konto. Jak myślisz, jakimi treściami był zapchany mój TikTok, zanim zacząłem wrzucać filmiki z treningów? Dobra, krok kolejny. Jakie treści tworzyć? W miarę łatwe do stworzenia, oryginalne, czyli nie robimy klipów, nie kradniemy innych treści i tak dalej, bo to nie działa, nie możesz tego zmonetyzować. I treści, które da się tworzyć prawie w nieskończoność. To znaczy content, który da się powtarzać, powielać, powielać. Jeżeli jesteś w stanie zrobić pięćset filmów o takiej tematyce, to dobrze, bardzo dobrze. I takiej niszy właśnie szukamy. Przykładowe nisze to opowieści z Reddita, opowieści historyczne, quizy, powieści kryminalne, teorie spiskowe, motywacja i na przykład bajki dla dzieci. Możesz korzystać ze sztucznej inteligencji do tworzenia zdjęć, tak samo jak do generowania głosu lektora, ale musisz do tego też dodać jakiś montaż, samemu wstawić jakieś napisy, podłożyć jakąś muzykę, coś wyciąć, wkleić, bo jeżeli tylko wstawisz zdjęcia wygenerowane przez Midjourney i do tego dołożysz lektora stworzonego w Eleven Labs, no być może ten content zostanie uznany jako w stu procentach zrobiony przez sztuczną inteligencję, a takich zmonetyzować się na TikToku nie da. Nie będę Ci mydlił oczu o tym, ile możesz zarobić na tych na tych platformach, bo o tym mówiłem już w poprzednim filmie. Chcę Cię ustrzec przed tym, żeby najpierw myśleć o tym, ile zarobisz, a potem dopiero jakie zrobisz filmy. Na TikToku, na YouTubie, w ogóle w social mediach wszystko sprowadza się do tworzenia dobrych filmów. Skup się na tym, żeby na początku tworzyć zajebiste treści. Żeby filmy były ciekawe, żeby ludzie je chętnie oglądali, żeby ten watch time był wysoki, żeby nie pomijali tych filmów, żeby je lajkowali. Najważniejszy jest pomysł i dobrze zmontowany film. Jeżeli nauczysz się tworzyć treści wiralowe, to jaki problem przejść wtedy do innej niszy, na przykład do pięciu innych nisz i stosować te same zasady, które wiesz, że działają. Jeżeli nauczysz się, jakie są takie ogólne zasady związane z tworzeniem bardzo dobrych filmów, to nieważne dla kogo stworzysz te filmy, one zawsze będą działać, więc w pierwszej kolejności skupiamy się na tym, żeby nauczyć się tej umiejętności. Tworzenie wirali to nie jest przypadek, to są serio umiejętności. W momencie, w którym potrafisz już je nagrywać, to się wszystko sprowadza do tego, ile ty tych filmów wyprodukujesz. I tutaj ważna rzecz, dla początkujących na YouTubie lepiej nie wrzucać więcej niż jednego shorta dziennie, bo algorytmowi się to nie spodoba. Na TikToku można tak trzy dziennie od początku. Później można nawet więcej, ale na początku góra trzy filmy dziennie. I w tym miejscu stawiam kropkę. Więcej informacji nie mam do przekazania. Najważniejsze to, żeby zmienić ten region na Wielką Brytanię.
i skupić się na tworzeniu umiejętności, a nie zarabianiu od samego początku, bo to biznes i jak każdy biznes będziesz potrzebować trochę czasu, żeby to zaczęło działać. I tak dziewięćdziesiąt osiem procent osób, które dotarło tu do samego końca, do tego momentu i tak nie podejmie żadnego działania. Proszę, bądź w tych dwóch procentach i naprawdę zacznij nad tym pracować. Jeżeli masz już zrobione notatki, wiesz już jak działać, możesz jeszcze obejrzeć ten poprzedni film, gdzie mamy dodatkowe informacje, o których tu już nie mówiłem, żeby się nie powtarzać. No i po prostu do roboty. Jeżeli dalej to oglądasz, to mega Ci dziękuję za poświęcony czas. Zasubskrybuj ten kanał, polub film, napisz jakiś komentarz. Będę Ci niesamowicie wdzięczny za to, że doceniasz moją pracę. I do zobaczenia w następnym.